Dzisiaj zagramy sobie pierwszy raz w chińskie Brawl Stars. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. A dzisiaj, jak właśnie mówiłem przed chwilą, zagramy sobie w chińskie Brawl Stars pierwszy raz. Dobra, tu mamy w ogóle jakieś napisy, których nie rozumiem. Dobra. Znaczy, już tu przechodziłem samouczek, żeby właśnie nie przechodzić go na odcinku. Mamy w ogóle takiego gościa, jakiegoś. Ło, co tu się dzieje? Ja nie mogę. Takie napisy, których nie rozumiem. Chcę to usunąć. I co teraz mam kliknąć? Dobra, nie będę tego usuwał. Niech sobie zostanie. Dobra, <clears throat> więc właśnie w tym odcinku odblokujemy m.in. Star Shelly i zobaczymy właśnie, jak tutaj się gra. Czy jest coś innego zmienionego. Dobra, więc na sam początek zmieniony jest taki jakby awatar tej gry. Brawl Stars właśnie ma taki tutaj pod spodem taki właśnie znaczek tego czegoś, tej łapki, czy co to jest. Jeszcze zobaczymy, co jest dalej tutaj właśnie do zmiany. Tu nic nie ma. Ogólnie jak przechodziłem też właśnie samouczek pierwszą grę, to zauważyłem, że takie, jeżeli atakujesz i jeżeli ci się HP zmniejsza, to takie białe coś się pokazuje. A zobaczymy tabelę wyników. Tu nie ma lokalnie? Ty, tu nie ma lokalnie. Ej, nie wierzę, że oni już... Nie wierzę, że oni w kilka dni wbili 38 tysięcy. Jakim cudem? Ej, nie, powiedzcie mi, jak oni to wbili tak szybko. Przecież, nie, no to nie wiem, nie kilka dni, tylko kilka miesięcy. I mają wszystkie postacie w kilka miesięcy. I mają tylko setny level, ale wbili to wszystko w kilka miesięcy? Ja nie mogę, jak oni to robią? Ej, jeżeli oni... Nie, to hardcore normalnie. Dobra. Przechodzimy już do gry i sobie właśnie przetestujemy, jak się tutaj gra. Obstawiam, że będzie dużo chińskich nazw. O nie, no patrzcie, gram z samymi Chińczykami. Ruchy, gościu. Dawaj, dawaj. Też tak laguje trochę, ale to chyba przez internet. Mam trochę loła i to bardzo wielkiego loła. Ale no trudno, może to się zaraz uspokoi. O, emotki, właśnie zwracam uwagi na nie. Są jednak emotki, dobra. Czy ja wystrzeliłem przed chwilą podwójnego ulta? No nie wiem, bo trochę mam loła. Dobra, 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 ale chyba to się uspokoi. Ale w ogóle tutaj nie są już takie nuby, takie, to nie są takie nubki, noby. I no wiecie, jak właśnie są to w naszym Brawl Stars dla świata, to nie są takie już nubki. To są takie no już bardziej doświadczeni, takie 500 pucharków mi się wydaje, że oni grają. Dobra, tutaj El Primo zaraz ginie.
Tutaj tego. A w ogóle też jak jest pierwsza gra, to są większość Shelly, a tu jest tylko dwie Shelly. Tak, ja i ta gościuwa. No, trochę tutaj jest jakby, no, inaczej niż właśnie w Brawl Stars na świecie. Ale no, właśnie to mi się trochę podoba, że tak właśnie jest taka burza jak... Ale to też może przeszkadzać na przykład, bo tak to trochę tak, no dobra. I w ogóle pokazuję motki. Ej, nie wiem, czy to są boty, czy nie. W sumie mogą to być boty, ale z drugiej strony, dlaczego by to miały niby być boty? O nie, tutaj... <laughs> Co to było? Co to oni zrobili? Ty, tu Poco skacze. Dawaj, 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 na hita, dobra. A jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z chińskiego Brawl Starsa, czy jak tam chcecie to nazywać, to zostawcie tutaj dużo łapek w górę, a ja postaram się zrobić następny odcinek właśnie z tej gry, z tej chińskiej wersji tej gry, z chińskiej wersji Brawl Stars, no. Dobra, tu mieli wszyscy po 0, tylko Poco miał 16 i Colt miał 8, dobra. I teraz powinniśmy dostać Star Shelly, o ile się nie mylę. I co, dostaniemy tą Star Shelly czy nie? Ej. Dlaczego to jest Leonard Karl już wkrótce za 6 dni? Czy ja zostałam oskamowany i nie dostałam Star Shelly? Ej, ej, ej! Ej, nie, tak nie może być. Ej, czemu ja nie dostałam Star Shelly? Ej, dlaczego? Tutaj jeszcze chcę otworzyć tą skrzynkę. Coś dropnę? Nic. Ale zostałam oskamowany i nie dostałam Star Shelly. Dlaczego? To tak nie może wyglądać. Dobra. Sprawdzimy sobie jeszcze tutaj ustawienia. Czy mamy coś właśnie... To w ogóle wyloguj, nie wiem. Zobaczymy edycję sterowania. Tak samo jest. Zapisz. Dobra, ale w ogóle to jest, jak widzę, Leonard Karl za 6 dni. Więc to może oznaczać, że oni właśnie jeszcze nie mają tych skinów. Ale co rozważne korzystanie? Ale o czym rozważne korzystanie? O co wam chodzi? Dobra, nie wiem. Tutaj jest 12 jakichś takich chińskich walut, a tu właśnie mamy, no, gwarantowaną postać. 89. Tu możemy codziennie 25 skrzynek kupić, no to trochę słabo, ale nie, no to jest nawet trochę, to jest trochę głupio. Nie, to jest naprawdę gorzej. Znaczy na samym początku jest gorzej, ale potem już jest nawet git, bo wiecie, czasami nawet się tam uda, że z pierwszej skrzynki jakąś postać traficie. A tu nawet, no, możecie nawet nie trafić jej, tylko dopiero z 90, bo otworzyłem przed chwilą dwie. Z 91 może, dobra. Ale dalej się zastanawiam, dlaczego ja nie dostałam Star Shelly.
Oskamowany zostałem. Wyobraźcie sobie, jak macie taką na przykład 2000 pucharków na jednej postaci, no i dobiera wam graczy, to dobiera graczy jeszcze dłużej niż właśnie normalnie, bo normalnie to dobiera z całego świata, a tu wam dobiera właśnie z kraju, czyli z Chin. Dobra, więc tutaj mamy... No, tak, tutaj. Szelka, mam Szelkę w drużynie. Ale tu mają dużo chińskich nazw, których ja niestety nie rozumiem, no. No, przykro mi bardzo, że ja tych nazw nie rozumiem. Czy teraz mam starszelkę? Może po Nicie, jak ją odblokujemy, to dostaniemy starszelkę? Dobra, Nita już idzie do nas, Nita. I mamy właśnie Nitę. W ogóle ten znaczek jest taki trochę... Spróbuję go usunąć. Usunąłem ten znaczek. Dobra. Fajnie. Okazało się, że da się jednak usunąć ten znaczek. Fajnie, dobra. O, mam coś za darmo? No nie, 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 nie. Gdzie jest ta starszelka? Ja się pytam, gdzie jest Starszeli? Dajcie mi ją. Ej, nie, jeżeli nie dostanę Starszeli, to ja będę zły i smutny. A okazało się, że chyba nie dostanę tej Starszeli. No ale, no cóż, no niestety, spóźniłem się chyba. Okres na Starszeli się właśnie skończył, chyba, tak mi się wydaje. Ale za to dropłem Rosę. Dropłem. Właśnie. I jeszcze tutaj sobie czatowałem z takim Chińczykiem, co kompletnie nie rozumiałem, o co mu chodzi. Zacznijmy od samego początku. Tu napisałem gościowi, że jestem z Polski, nie wiem, co on tu odpisał. Potem on tu dołączył. Ja napisałem Poland, Polska, Polska. Potem oni nie rozumieli, o co mi chodzi. Więc ja tutaj użyłem swoich umiejętności chińskiego, bo ja znam chiński, ja nie no, żartuję. Po prostu wystarczyło napisać coś właśnie na tłumaczu Google i właśnie to skopiować i im to właśnie wkleić. Szkoda, że oni tego samego nie zrobili, bo ja tu kompletnie nie rozumiem, o co mi chodzi. Ale odkryłem jeszcze coś takiego, że tutaj właśnie są tylko dwa języki. Jest chyba chiński i angielski. Dobra, on ćwiczy. Chyba mu napiszę, że jestem na odcinku, że jest na odcinku i kanał MattiYt. Za chwilę muszę to wszystko właśnie napisać. Dobra, jestem już właśnie na swoim normalnym koncie, bo tam dostałam ostrzeżenie, że nie mogę właśnie już grać w Brawl Stars, bo nie można tam grać od 8 do 22, ale nie wiem, o co chodzi, bo jak ja to nagrywam, to jest 16 godzina i w ogóle to ja tam siedziałam parę minut w ogóle, no to nie wiem, o co chodzi. A więc jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić tutaj łapkę w górę, a jeszcze co do tego, co mu właśnie napisałem, to on niestety nie zrozumiał, o co mi chodzi. Ale jeżeli chcecie następne odcinki właśnie z tej wersji Brawl Stars, to zostawcie tutaj łapkę w górę i suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się w następnym odcinku.